Cześć, witam Was serdecznie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj sobie otworzymy razem, wspólnie paczkę z firmy Laurella. Zamówiłam sobie kilka ubrań i zaraz przetestujemy, jak się to... Otwieram z Wami tutaj na live. Jak mi przerwie, to będę musiała coś zrobić, żeby kamera nadal działała, bo mam mało pamięci. Bam. Zamówiłam chyba cztery rzeczy, tak, tak mi się wydawało. I żeby nie było tak nudno, chyba zrobię od razu stylówki z nimi. Ja. Dobra. Dobra, zacznijmy od pierwszej rzeczy. To jest koszula. Koszula, biała koszula. Bardzo mi się podobała na stronie. Po prostu ma fajny materiał i postanowiłam ją zamówić. Cenę też ma fajną, ale jest cieniutka. Mogę tutaj odkładać te, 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 no, odesłać. I jest to taka koszula z takim wiązaniem. Taka koszula z takim wiązaniem. Biała koszula z wiązaniem przy szyi w gwiazdki. Trzeba mieć coś pod spodem, bo jest bardzo prześwitująca. Nie wiem, co to za materiał. Zaraz może się dowiemy. Aha. To jest sto procent poliester i za poliester płacimy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Super. No to trochę słabo. Ja mam rozmiar M i przymierzę ją do tych spodni, które, które mam na sobie i zobaczymy, jak to się, się prezentuje. Trochę nie wiem, może mogę to zostawić tak, ale to jest w ogóle tutaj tak szerokie, że jakoś tak to dziwnie wygląda. Głowę mogę, nie wiem. Dobra, mogę zrobić z tego kokardę lepszą. Myślę, że taka będzie idealna. Dobra. I tutaj te rękawy warto spiąć, dlatego że tutaj nie ro-, mam rozpięte i on jest taki bardzo długi, a jak zepniemy, to wtedy tu się robi taka bufka. Generalnie koszula jest bardzo ładna, ale to, że jest <laughs> sto procent poliestru i kosztuje dwieście złotych i jest prześwitująca, musicie mieć coś pod spodem, no to nie wiem, czy to dla mnie jest takie niedyskwalifikujące. No na razie, na razie jestem tak na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Sięgnę sobie teraz sukienkę. I byłam trochę wkurzona, bo wczoraj e, widziałam, że wyszła ta sama sukienka, ale inaczej uszyta w innym fasonie. I nie wiem, czy tamta mi się bardziej nie podoba. Ale już e, otwieram.
Jakieś metki zmienili. Dobra, ten worek na bok i ta kopertka też na bok. Okej, i to jest taka na czarnym tle z y, kwiatami sukienka. Długi rękaw y, i tu jest prosty dekolt. Y, tamta jest taka kopertowa, tak co wczoraj wyszła, z tym samym printem i nie wiem, też jeszcze zgumkowanie. No dobra, wbijam się w nią i zaraz Wam pokażę, jak tam jak to się prezentuje. Z czym ja mam problem? <laughs> Bo mam. Jest bardzo fajny materiał i mi się wydaje, że ta kopertowa będzie dla mnie lepsza. I też w użytkowym takim odczuciu mam wrażenie, że tak tak będzie, dlatego że ten dekolt jest bardzo fajny. Ja nie mam stanika pod spodem, ale też nie mam stanika, który mogłabym założyć. I bez stanika to tu mi się wszystko, <laughs> wiecie, tak mocno rusza i to nie jest dla mnie komfortowe w żaden sposób. A ta kopertowa jakoś tak inaczej, chociaż też jest inny ten dekolt. No i są długie rękawy, możecie czarne rajstopy do tego założyć. Bardzo, generalnie fajny print, nie mówię, że nie, naprawdę bardzo fajnie to wygląda i wydaje mi się, że to taki twarzowy, podoba mi się. Ale nie wiem, czy jeszcze tamtego nie zamówię, tamtej wersji jeszcze i jednej spódniczki, bo dzisiaj mam spódniczkę też, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam, jak ona wygląda, bo byłam w sklepie stacjonarnym i z jakiego jest materiału, to się przeraziłam, bo to wygląda w dotyku była jak cerata, więc tak trochę... No dobra, zobaczymy. W każdym razie jeszcze mam jedną sukienkę. Taką. Zobaczymy, jak ona tutaj będzie się prezentowała. Otwieramy. A ta jest taka kopertowa? Tak. Ta jest kopertowa, ale w takim od, w takich odcieniach. Zobaczymy, jak ja będę w tym wyglądać. Wszystkie rozmiary mam M, także przebieram się i zaraz wracam. Okej. Na pierwszy rzut w ogóle oka ja myślałam, że to jest szlafrok w ogóle na stronie. I dlatego tak nie byłam nią zainteresowana. I trochę ta góra tak wygląda, nie wiem dlaczego. Trochę jest tutaj dużo materiału i to odcięcie jest takie, że może Wam tutaj coś być, może być coś widoczne. I też ten kolor, który jest na tkaninie, to jest chyba granat, a nie czarny, więc nie wiem, czy do czarnych rajstop, no może będzie pasowało, ale trzeba się nad tym zastanowić. Urwało mi. E, bardzo ładny print. E, myślę, że e, będzie się podobał. E, ja jestem na razie na nie, dlatego że dla mnie to jest za dużo kolorów e, i nie czuję się w tym dobrze. Czułam się bardziej w tamtej. E, generalnie ostatnio mam jakiś taki problem z Laurellą, że nic mi się nie podoba, albo właśnie te wzory do mnie nie przemawiają, albo ja już jestem przesycona, nie wiem. E, więc tak to wygląda, ale zaraz na końcu sobie podsumujemy. E, włożę jeszcze spódniczkę. E, tylko ją odpakuję. Wygląda ona tak. Wyglądała w ogóle na zdjęciach jak taki gruby materiał, taki fajny, gruby, firanowy, bym powiedziała, taki zasłonowy materiał. I z tego mi się spodobało. Ale jak ja w sklepie podoty-, doty-, podotykałam, co to jest za materiał?
To jest sztuczne chyba. Zaraz się o tym przekonam, bo... Yy, albo nie. Nie, dobra, bawełna. No dobra, ale taka dziwna trochę. A, i ona się tak niby przekłada, ale się nie przekłada. Dobra, ubiorę do koszulki, tej co miałam na początku. Myślę, że będzie pasować. I zaraz wracam z prezentacją i podsumowaniem tego. Totalna załamka. E, ona się tak prezentuje. Tutaj, bo ona jest tak i tutaj się ją wiąże. Bez sensu. Myślę, że jakby była po prostu przewiązywana, by była lepsza. E, fajnie to pasuje, ale generalnie e, ja się w ogóle tutaj nie zapięłam. W ogóle nie mogę się zapiąć. To jest M K. Ja naprawdę mam standardowe raczej wymiary. Ja nie mogę się tu zapiąć, bym musiała mieć chyba X L, przysięgam. E, materiał jest bawełniany, ale ja tutaj mam wszystko tak obciśnięte, że ja ledwo mogę krok zrobić. Fajnie to wygląda, fajny może materiał, e, bo właśnie do białej koszulki czy coś, e, do jasnych botków, do jasnych, do białych trampek fajnie, ale <laughs> jednak nie. E, I też nie za tą cenę, bo wiadomo, to nie są tanie rzeczy. E, dobra, podsumowując, myślę, że tak, sukienka w kwiaty pierwsza jest bardzo fajna, zamówię sobie jeszcze koperto-, zakładaną ją kopertowo, e, bo chciałam sobie coś kupić, jakąś sukienkę na ten sezon. Ta spódniczka no, nawet chyba w większym rozmiarze, nie wiem czy... No zobaczę, jakby była, to zamówię z ciekawości, jeszcze jedną zamówię z nowości, bo też mi się podobała. E, druga sukienka nie, koszula za tą cenę, za poliester my, myślę, że nie. Dlatego, że w Zarze w dobrym składzie jesteście w stanie kupić, e, teraz nawet taką sukienkową koszulę, e, także myślę, że nie ma co przepłacać. Fajny wzór, ale jakby to było chociaż bawełniane, to by, czy wiskozowe, byłoby to lepsze. E, no i tyle. Takie podsumowanie. Może Wam się coś spodobało, może Wy spróbujecie, e, swoich sił w tej spódniczce. E, pamiętajcie, żeby brać większy <laughs> rozmiar. E, i to tyle, co dla dzisiaj. E, co dla dzisiaj? Co dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, spędziliście ze mną czas i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!